Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu Moto Doradca. Godzina 7:15 rano, 227 km przede mną w jedną stronę. Jadę do Warszawy odebrać, wydaje mi się, że ultra ciekawe auto do testów, no ale to o nim opowiem zapewne w jednym z następnych materiałów. Przy okazji też zostałem zaproszony w Warszawie, żeby zobaczyć nowe miejsce na mapie stolicy połączone z motoryzacją, czyli jadę do VWFS Store. Volkswagen Financial Services Store. A tak bardziej przyziemniej po polsku jadę do pierwszego w Polsce i pewnie też na świecie salonu samochodów używanych grupy Volkswagena. Jak widać, branża ta coraz mocniej się gdzieś tam profesjonalizuje i coraz więcej marek zauważa, że faktycznie w autach używanych w Polsce dzieje się bardzo dużo. Zobaczę, może coś więcej wtedy też przy okazji powiem, a póki co jadę, widzimy się za 2 godziny, jeszcze kawy sobie po drodze wypiję. Wyszedłem, wypiłem jeszcze jedną szybką kawę, porozmawiałem tutaj z szefostwem. Powiem Wam jedno, nie ukrywam, spodziewałem się zupełnie czegoś innego, wchodząc do tego obiektu do środka, dużego, przestronnego salonu. Mogę stwierdzić jedno, wydaje mi się, że pewna część nowych salonów sprzedających nowe auta nie wygląda tak jak ten zajmujący się sprzedażą aut używanych. Widać, że ta branża coraz bardziej się gdzieś tam profesjonalizuje. Widać też po ilości aut tutaj na placu. Ale też jest jeszcze wiele złego w tej branży. Przez lata byliśmy przyzwyczajeni do tego, że szukamy ceny, szukamy niskiego przebiegu. Handlarze, szczególnie ci pseudohandlarze, mocno w tym pomagali, gdzie widzieli bardzo dużą chęć zarobku, niejednokrotnie sprzedawali auta w opłakanym stanie, a też nieświadomość konsumencka sprawiała, że braliśmy je, bo wierzyliśmy po prostu gdzieś tam na słowo. Przez ostatnie kilka lat widać, że jakby wiedza osób kupujących samochody używane zwiększa się. Ja nie mówię, że każdy z nas jest profesjonalistą, ale może też jakąś swoją małą cegiełkę poprzez swoje poradniki do tego dołożyłem i zaczynamy oczekiwać czegoś innego. Owszem, cena dalej jest ważna, ale oczekujemy tego, że ktoś nie będzie próbował nas zrobić w konia, wcisnąć nam jakiegoś bubla, który był zlepiony z trzech i przypominał mniej więcej przystanek, ale oczekujemy tego, że kupimy auto zgodne z ogłoszeniem, że to auto nie będzie miało jakiejś dziwnej historii.
No i też w komfortowych warunkach. Jak widać, przestrzeń modelowa tego biznesu mocno się zmienia, pokazuje, że i branża samochodów używanych zaczyna się coraz bardziej profesjonalizować. Polska zawsze mocno gdzieś stała, jeżeli chodzi o import czy sprzedaż aut używanych. Co za tym idzie, widać, że jest to dostosowanie do rynku. No dobrze, ja sobie tutaj tak maszeruję i oglądam. Około 150-180 aut na placu, docelowo ma być ich nawet 400. O, tutaj trwa sesja zdjęciowa kolejnego samochodu, bo bardzo fajnie jest to przygotowane. Z tego względu, że na stronie mamy i panoramę 360 stopni, dokładną fotodokumentację. Można powiedzieć, że to też jest taki nowy czas, że dostosowujemy się do tego, co rynek potrzebuje, czyli do internetu i często też zakupów przez internet. Cel jest dzisiaj następujący. Wybrałem sobie wczoraj, wyjeżdżając z domu, 3 samochody tutaj z placu, które chciałbym bliżej przejrzeć, zobaczyć, porównać. Ale też wpadłem teraz na taki pomysł, że wezmę też 10 przypadkowych aut, losowo wybranych, które przejrzę po prostu tak na szybko miernikiem. Zobaczymy, jak to też wszystko będzie wyglądało w praktyce. Trzy auta, jakie wybieram. Jedno do 30 tysięcy złotych. Postaram się wybrać jakieś w miarę tanie auto miejskie. Drugie do 50 tysięcy złotych, a trzeci samochód, a już tam stoi, już go widzę, do 100 tysięcy złotych i postaram się te auta skonfrontować. Z tego co widzę, tutaj możemy spotkać auta kilkuletnie, 2, 3, 4, może czasem pięcioletnie, auta pochodzące z polskich salonów, auta z udokumentowaną historią, auta, na które otrzymujemy gwarancję roczną. I kolejna rzecz, te auta głównie pochodzą z sieci finansowej grupy Volkswagena, czyli mogą być to auta poleasingowe, pokredytowe. Te samochody też mają raport Dekry, czyli dokładną analizę tego przez specjalnego rzeczoznawcę robioną, czy z autem coś się działo, jeśli tak jest wszystko udokumentowane. <laughs> Oj, niezły sparring z miernikiem lakieru, no przyznam szczerze, lepsze to jak siłownia. Oczywiście starałem się mniej więcej sprawdzać około 15-20 punktów newralgicznych. Te trzy konkretne auta, które będę bardziej dokładnie sprawdzać, tamtych pomiarów będę robił więcej.
I cóż mogę powiedzieć, z tych 10, a nawet 11 aut, które miałem okazję w tej chwili przejrzeć, w sumie w dwóch przypadkach było po jednym elemencie lakierowanym. W żadnym z 10 czy tam tych 11 aut nie było grama szpachli. Poszedłem też do biura sprawdzić, jak wyglądają protokoły odbiorcze tych samochodów i faktycznie no, w raportach Dekry dokładnie to było zaznaczone, ale z drugiej strony lakierowanie to nie jest nic złego. W jednym aucie była to maska, co często zdarza się też od odprysków kamieni. W drugim był błotnik. Ogólnie przyglądałem się, jak wygląda spasowanie elementów. Wiadomo, jedne marki mają trochę grubszą powłokę lakierniczą, drugie trochę cieńszą. To, że na przykład na dachu jest 160, a na drzwiach 140. Pamiętajmy, my rozmawiamy o którymś miejscu po przecinku, jeżeli chodzi o pomiar miernikiem lakieru. Dobra, idę po klucze i biorę się za trzy auta. Ciach, kluczyk od APA w ręku, tylko tak. Czy od tego białego, czy od tego czarnego. Od razu powiem, wybrałem ten czarny model ze względu na to, że przede wszystkim chciałem znaleźć jedno z tańszych aut tutaj znajdujących się przy salonie aut używanych. Wystawione jest wyjściowo za 27 900. Natomiast jego konkurent, brat bliźniak, wystawiony jest za 35 900. Skąd różnica w cenie? Oba mają ten sam silnik, tę samą moc, ten sam rocznik, bo 2018, ale różni je wyposażenie. Biały jest o wiele lepiej wyposażony i ma mniejszy przebieg, bo około 40 tysięcy kilometrów, a ten ma przebieg 105 tysięcy kilometrów, aczkolwiek przy tym aucie, przyznam szczerze, i tym motorze to nie jest jakiś duży przebieg, spokojnie o wiele więcej przejedzie. Sprawdziłem auto już tak bardziej po profesorsku miernikiem lakieru, ponad 80 pomiarów, nie było nic lakierowane, nie widzę też żadnej ingerencji blacharsko-lakierniczej, w raporcie też o niczym nie ma słowa. Samochód jest, jak widać, z zewnątrz w ładnej kondycji. Oczywiście wyposażenie nie jest tutaj grube. Mamy 4 poduszki ABS, ESP, mamy klimatyzację manualną, mamy radio. Co ciekawe, tak właśnie, też te wersje w tej opcji występowały, że mamy ręczną regulację szyb. Oczywiście to nie jest segment ultra premium, żeby tutaj oczekiwać nie wiadomo czego, ale jak do miasta te apy czy bliźniacze modele z koncernu Volkswagena naprawdę spisują się bardzo dobrze. Jak komuś zależy na wyposażeniu, zawsze można pomyśleć o tym białym, trochę droższym. Oba w ciekawej wersji, bo pięciodrzwiowe, więc W sumie z małą rodziną po mieście na zakupy można się wybrać. Dobrze, już do Was idę. Czy po kluczyku rozpoznacie, co to za samochód? No tak, widać, że Skoda. Chociaż pierwotnie miałem wybrać inny model Octavii w granicach 50 tysięcy złotych, bo za 51 tysięcy, ale to był model przedliftowy. Tutaj za 52 900 mamy auto już po faceliftingu i naprawdę z ciekawym silnikiem, więc mimo wszystko postanowiłem zmienić swój wybór. Jednym ten kolor może się podobać, drugim nie. Oczywiście to jest rzecz gustu. Tutaj mamy to auto zarejestrowane 27 grudnia 2018 roku. Też już przeglądałem sobie dokumenty do niego. Też już w tym momencie sprawdzam je miernikiem lakieru i nic nie wyszło, co by mogło budzić jakikolwiek niepokój. Powłoka lakiernicza trochę grubsza jak w Volkswagenie Upie, co jest standard w przypadku Skody Octavii. Różnice między dachem czy elementami rzędu 20 mikrometrów, więc można powiedzieć, że jest to błąd statystyczny. Okej, nie jest to jakaś ultra bogata wersja wyposażenia, można byłoby alufelgi dołożyć, ale mamy klimatyzację, radio, tempomat, czujniki ciśnienia w ogumieniu, ABS, ESP, 6 poduszek i wnętrze, które wygląda naprawdę schludnie i przyzwoicie i widać, że ten egzemplarz był zadbany. Mocno rekomenduję ten silnik, ponieważ ten silnik 1.6 TDI przy przebiegu 120 tysięcy, to jest naprawdę mały przebieg na ten silnik, jest niesamowicie oszczędny. Robiłem eco-driving kiedyś z Skodą Octavią i bez problemu schodziłem poniżej 4 litrów. Wybrałem wersję Liftback, której największym atutem jest bagażnik. No w tej klasie, przyznam szczerze, ciężko znaleźć auto z większym bagażnikiem. Zwróćmy uwagę też na inną kwestię. Skoda Octavia bardzo dobrze trzyma cenę. To trzeba zauważyć, że wartość rezydualna tego samochodu z perspektywy 3 czy 4 lat mocno wzrosła na przestrzeni ostatnich lat i to auto też sukcesywnie w kolejnych latach nie będzie tyle traciło na wartości. Widać, że ten mariaż z grupą Volkswagena mocno pomógł samej marce Skoda. No dobrze, jestem tutaj już ponad 3 godziny i widzę, Houston, mamy problem, jakieś chmury deszczowe zbierają się nad nami. Kluczyk w ręku od Audi. Tak, dokładnie od tego białego Audi Q2. Starałem się wybrać auto do maksymalnie 100 tysięcy złotych, więc Q5 nam przeszła obok. Mogłem zastanawiać się nad tą Q3, ale wydaje mi się, że Q2 jest trochę takie bardziej zadziorne, bardziej fikuśne. Pozostałe Q5, czy chociażby auta z grupy Volkswagena. Ale skupmy się na Q2.
Podoba mi się to auto z wyglądu. Tak, jestem maniakiem koloru białego i dobrze o tym wiecie. Jeszcze fajna 18-calowa felga dopełnia tego wszystkiego. Tutaj mamy auto z końcówki roku 2017, przebieg 35 tysięcy kilometrów, moc 150 koni, z silnika 1.4 TSI. Duży plus, skrzynia automatyczna. Może to auto nie jest jakoś przepastnie wyposażone, ale tak, automat jest, klima jest, wyświetlacz multimedialny jest, szyby elektryczne, lusterka, to co powinno być w samochodzie. Oczywiście Skoda Octavia ma zdecydowanie większy bagażnik od Audi Q2 i te auta są w sumie do dwóch różnych grup klientów gdzieś kierowane. Częściej wybierają to auto kobiety, ale ten bagażnik powinien wystarczyć na jazdę codzienną, jak i też codzienne zakupy. Chciałem takie znaleźć auto, które będzie swojego rodzaju odmianą dla tych, które Wam pokazywałem do tej pory. Tak jak mówiłem, wyjściowo auto wystawione jest za 96 900 i mamy tutaj program Autonomia, czyli ratę leasingu 1162 zł. W jaki sposób? W bardzo prosty. W tym miejscu, czyli Volkswagen Financial Service Store, czyli salonie aut używanych grupy Volkswagena, widzimy propagowanie tego trendu, czyli zakupu samochodów w formie użytkowania. Zależy im, żeby nie tylko klientów kupujących auta nowe przywiązywać do marki, ale i również klientów aut używanych. Po to, żeby po kilku latach eksploatacji przyszli tutaj, oddali swoje auto i wymienili je na kolejny samochód. Stąd zarówno czy to przy kredycie, czy przy leasingu proponowana jest opcja wysokiego wykupu, żeby mieć po prostu niską ratę. Przykładowo w przypadku 36 miesięcy, jeżeli chodzi o eksploatację, wybrania odpowiedniej wpłaty własnej i ustalenia też limitu kilometrów, bo dla niektórych 10 tysięcy limit rocznie to może być za mało, więc można wybrać trochę większy limit i można przez kilka lat podróżować autem, eksploatować i przyjść później swoje auto wymienić. Ten trend jest mocno widoczny na zachodzie. U nas dalej mamy taką opcję przyzwyczajenia, że coś musi być nasze, aczkolwiek widać szczególnie pod kątem klientów firmowych, że opcja najmu staje się w tej chwili wiodącą procedurą. Chcemy zmieniać, chcemy przesiadać się. Rzadko kiedy kupując nowe auto jeździmy nim 10-15 lat, tak jak to było kiedyś. Bo kiedyś było po prostu trudniej dostać kolejne auto. I zawiesiłem się. Zapatrzyłem się na tą 21-calową felgę w Audi Q7. Swoją drogą fajne Audi, ale za 246 tysięcy powiedziałem nie, mówię, takich budżetów dzisiaj nie pokazuję, staram się trochę niżej w tym wszystkim gdzieś zejść. Przechodząc do małego podsumowania.
Wybrałem trzy auta. Oczywiście to był mój wybór. Trzy auta z różnych segmentów, które chciałem Wam dzisiaj gdzieś pokazać. Jest tutaj ich 150 czy nawet 180, a docelowo ma być nawet 400, więc będzie z czego wybierać. Ale chcę pójść o krok dalej. Wiecie co? Życzę sobie, ale przede wszystkim Wam, żeby, nie wiem, za najbliższe 2 lata chociaż 15% komisów sprzedających auta używane w Polsce, chociaż w połowie było tak profesjonalnie przygotowanych do sprzedaży. Już nie chodzi mi o sam budynek i obiekt, gdzie tutaj stoi 20 parę samochodów włącznie z Porsche, ale chodzi mi o całą obsługę i jakby jawność wszelkich dokumentów. Tu nie ma żadnych ulepów, tu nie ma żadnych historii z doliczaniem akcyzy, jakimś VAT-em pod stołem. Nawet słyszałem, że w zeszłym tygodniu RS6 zostało zdyskwalifikowane, jeżeli chodzi o wystawianie go tutaj, ponieważ miało jakąś większą ingerencję blacharską i to się chwali, bo to pokazuje, że ten rynek naprawdę mocno się profesjonalizuje i mam nadzieję, że będzie to do tego dążyło, że klienci będą po prostu tego wymagali. Przeglądając też stronę, link macie do niej poniżej w opisie tego salonu aut używanych, widzę jedno. Adres Łopuszańska 36 w Warszawie. Mam wrażenie, że to będzie tylko taki punkt odbioru auta bądź najwyżej chęci zobaczenia go. Bo jeżeli z jednej strony mamy dobrze zrobioną stronę, mamy dobrze zrobioną sesję fotograficzną, mamy panoramę 360 z wewnątrz, mamy zrobiony opis auta, jest raport Dekry, jest dołączona gwarancja roczna do tego samochodu, jest zaufanie do koncernu. Wydaje mi się, że może to sprawiać, że ludzie będą chcieli troszeczkę sobie czas zaoszczędzić i po prostu za pośrednictwem strony decydować się na dobór samochodu, który by ich interesował. Więcej takich miejsc w Polsce. I mam nadzieję, że jak zaczniecie wymagać bardziej profesjonalnej obsługi, ja nie mówię, że każdy ma salon budować, ale bardziej profesjonalnej obsługi, to faktycznie ten rynek zacznie nabierać ładu i charakteru. Jestem też ciekaw Waszych opinii, jakie Wy mieliście w ostatnim czasie przygody co do zakupu aut używanych, bo według raportu Kantar statystycznie ponad 40% Polaków decyduje się na zakup auta w czasie od miesiąca do 3, ale nie dlatego, że robią to leniwie, ale tylko i wyłącznie dlatego, że jest po prostu bardzo trudno kupić dobre auto. Zostawiam Was z tymi przemyśleniami. Pozdrawiam serdecznie. Trzymajcie się. Hej!